Z dużym niepokojem zapoznałem się z projektem uchwały dotyczącej emisji obligacji komunalnych na kwotę blisko dwudziestu milionów złotych. Z przykrością muszę stwierdzić, że jestem zdecydowanie przeciwny dalszemu zadłużaniu naszej gminy Sokółka. Obecne zadłużenie gminy wynosi już ponad sześćdziesiąt milionów złotych. To nie jest mała kwota. To ciężar, który dźwigamy wszyscy. Mieszkańcy, przedsiębiorcy, pracownicy instytucji publicznych. Teraz proponuje się nam zwiększenie tego długu o kolejne dziewiętnaście milionów złotych. Po tej emisji całkowite zadłużenie gminy osiągnie prawie poziom osiemdziesięciu milionów złotych. To oznacza, że zbliżamy się do granicy, przy której dalsze zaciąganie zobowiązań może zagrozić płynności finansowej naszej gminy, jej zdolność do realizacji podstawowych zadań, a także utrudnić korzystanie z przyszłych środków zewnętrznych, w tym unijnych. Czy naprawdę chcemy zostawić po sobie taki milionowy, ujemny spadek? To jest dobre pytanie. W uzasadnieniu uchwały czytamy o korzystnej formie finansowania. Ale gdzie tu jest ta korzyść? Zaciągamy nowe zobowiązania, by spłacać stare. To jest jak branie kolejnej pożyczki, żeby spłacać ratę poprzednią. Każda rodzina wie, że to ślepa uliczka, a my mamy zarządzać wspólnymi pieniędzmi jak dobrzy gospodarze. Nie zgadzam się na to, aby nasza gmina funkcjonowała jak bankrut na kroplówce kredytowej. Również nie zgadzam się na zasypywanie dziur w budżecie pieniędzmi, których nie mamy, i nie zgadzam się na to, by wmawiano nam, że jest to normalne i bezpieczne, bo to nie jest ani jedno, ani drugie. Są inne rozwiązania, trzeba zacząć od trudnych decyzji. Oszczędności, cięcia zbędnych wydatków, przejrzystości finansowej, szukania dochodów, a nie sięgania po kolejne długi. Wiem, że to nie jest popularne, ale na tym polega odpowiedzialność. Zdaję sobie sprawę z emisji, że emisja obligacji jest rozwiązaniem, rozwiązaniem zgodnym z prawem, często wykorzystywanym przez jednostki samorządu terytorialnego. Rozumiem też argumenty o elastyczności tej formy finansowania, karencji, możliwości negocjowania, oprocentowania czy form wykupu. Ale nie możemy udawać, że nie widzimy, skąd nas, dokąd nas to wszystko prowadzi. Niepokojące jest też to, że środki z emisji mają być przeznaczone na pokrycie deficytu budżetowego oraz spłatę wcześniejszych zobowiązań. Innymi słowy, zaciągamy nowy dług, żeby spłacić stary, tak jak poprzednio mówiłem.
Dodatkowo należy zauważyć, że wykup obligacji zaplanowany jest dopiero na dwa tysiące trzydziesty pierwszy rok i ma potrwać aż do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To oznacza, że mamy dzisiaj podjąć decyzję, której konsekwencje będą odczuwać przyszłe kadencje Rady Miejskiej i przyszli mieszkańcy gminy, w tym nasze dzieci. To nie jest odpowiedzialne podejście do zarządzania finansami publicznymi. Uważam, że w obecnej sytuacji powinniśmy się skupić na ograniczeniu wydatków bieżących, szukaniu realnych oszczędności w budżecie, zwiększaniu efektywności funkcjonowania urzędu i jednostek podległych. Zamiast sięgać po kolejne kredyty i obligacje, powinniśmy poszukać zewnętrznych dodatkowych źródeł finansowania, dotacji, środków z funduszy unijnych. Wydatki inwestycyjne muszą być planowane racjonalnie, nie według zasad najpierw zaciągamy dług, a potem patrzymy, co się da zrobić. Szanowni Państwo, budżet gminy to nie jest worek bez dna. Każda złotówka, którą dziś pożyczamy, będzie musiała zostać zwrócona i to z dużymi odsetkami. Nie stać nas już na dalsze zaciąganie czy to kredytów, czy emisji obligacji. Dlatego apeluję do Państwa radnych o rozsądek i odpowiedzialność. Nie podejmujmy decyzji, które mogą doprowadzić naszą gminę do sytuacji kryzysowej na kilka bądź kilkanaście lat. I dlatego zagłosuję przeciw tej uchwale i zachęcam innych do głębokiego namysłu nad jej konsekwencjami. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pani skarbnik.
Ja bym się chciała tylko odnieść tutaj, jeżeli chodzi o wypowiedź pana radnego do kwoty długu. Pan powiedział, że kwota długu po wyemitowaniu obligacji będzie opiewała na ponad osiemdziesiąt milionów. Nie. W przedłożonym projekcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej widnieje już aktualna kwota długu. Kwota, która zawiera w sobie obligacje w wysokości dziewiętnaście milionów siedemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy i też pożyczkę ze środków K P O w kwocie trzy miliony sześćset. Także kwota po tych wszystkich, po dodaniu tych wszystkich zobowiązań będzie wynosiła sześćdziesiąt pięć milionów sześćset szesnaście tysięcy trzysta dwanaście złotych pięćdziesiąt jeden groszy. Dziękuję.
A Pani skarbnik pytanie, a na poprzedniej zmianie W P F-u jaka widniała kwota? Za, za...
Była to, była to kwota sześćdziesięciu milionów, ponieważ ona była mniejsza już, była mniejsza, już panu powiem o ile.
I już w poprzednim W P F-ie było zaplanowane, że na tej sesji będziemy emitować kolejne obligacje.
Nie, w poprzednim W P F-ie była kwota, chwileczkę.
No było sześćdziesiąt milionów. I teraz, teraz jest dodane pięć.
Tak, ponieważ tak, ale my y, mm,
A my emitujemy dziewiętnaście i pół na dzisiejszej sesji.
Na dzisiejszej sesji tak, ale,
No to jak można było planować poprzednio, że e, będzie pokrycie, którego nie było, a dziś dopiero będzie?
ale dlaczego pan mówi, że my dopiero dzisiaj? My planujemy pokrycie deficytu obligacjami, poczynając od projektu uchwały budżetowej. Tak jak wspomniałam, deficyt wynosił dziesięć milionów. Było wskazane, że zostanie on pokryty przychodami z emisji obligacji i taki projekt państwu został przedłożony. To była kwota dziesięć milionów. Do tego doszły, w zaokrągleniu już będę mówiła, cztery miliony rozchodów. Na każdej sesji, gdzie był zwiększany deficyt, byli państwo informowani uchwałą w sprawie zmiany budżetu. Jest to podpunkt w każdej zmianie uchwały budżetowej.
Ostatni.
Jest taki punkt, który ma brzmienie: deficyt budżetu wynosi. Pod tą kwotą zawsze znajdują się źródła finansowania, montaż finansowy. Przy każdej zmianie deficy-, deficytu zawsze powoływaliśmy się na emisję obligacji. Dochodziły do tego wolne środki znaczone bądź wolne środki wynikające z ustawy o finansach publicznych, ale za każdym razem była to emisja obligacji. I na ostatniej sesji, jeżeli chodzi o obligacje, kwota, na jaką gmina miała wyemitować obligacje, była to kwota osiemnaście milionów trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy i to miało zostać przeznaczone na pokrycie rozchodów w kwocie cztery miliony dziewięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset dziesięć złotych pięćdziesiąt sześć groszy i na wydatki inwestycyjne w kwocie czternaście milionów dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych czterdzieści cztery groszy. I tak jak pan mówi, kwota całkowita długu na ostatniej sesji, gdzie był przedstawiany państwu W P F, to jest sesja z czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, opiewała na kwotę w wysokości sześćdziesięciu milionów. Z racji tego, to zostało zawarte w projekcie uchwały i w W P F-ie, i w zmianie do budżetu. Jeżeli chodzi o inwestycje, budowę Gminnego Centrum Przesiadkowego, skracamy okres jej realizacji. Inwestycja ma być zakończona w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dlatego też wszystkie środki, które były przeznaczone na wydatki na tą inwestycję z roku dwa tysiące dwudziestego szóstego zostaną przeniesione na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Również zostanie przeniesione zobowiązanie, które było wykazywane w W P F-ie w latach, w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym i było Państwu znane już od projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej, ponieważ jeżeli chodzi o projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej, zadłużenie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym było wykazane w kwocie milion osiemset. Kolejna zmiana, która zwiększała to zadłużenie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, Została podjęta na sesji dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i była to kwota trzy miliony sześćset. Następnie trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku podjęli Państwo zmianę uchwały, uchwałę w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej, gdzie wielkość zadłużenia w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym wynosiła cztery miliony. Także te cztery miliony, które były wykazane w wieloletniej prognozie finansowej w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym na realizację inwestycji Gminnego Centrum Przesiadkowego, zostanie przeniesione na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Także stąd są te zmiany.
Jeszcze pytanie, jaką mamy gwarancję, że firma, która realizuje inwestycje na dworcu, wyrazi zgodę na skrócenie umowy i uniknie w ten sposób, my unikniemy waloryzacji.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo.
Proszę, panie burmistrzu.
Firma wystąpiła do nas z pismem informującym, o czym mówiliśmy na poprzednich sesjach, że możliwe jest ukończenie budynku w miesiącu październiku. Pozostałe roboty wokół budynku trwają, zaawansowanie jest znaczące. Niemniej jednak zwracałem uwagę również panu radnemu Danielowi Supronikowi, zwracałem się z prośbą, aby starostwo jak najszybciej procedowało wniosek wydanie pozwolenia na budowę kanału deszczowego. O ile wiem, to pozwolenie zostało wydane. Zależy nam na oświadczeniu skracającym uprawomocnienie się o dwa tygodnie. Firma jest przygotowana, ma kupio-, zakupiony materiał. Przypominam, te duże rury prostokątne czekają na wmontowanie. Miesiąc listopad są to odbiory. Wspomniany przez Pana wskaźnik waloryzacji chcemy właśnie uniknąć, ponieważ w umowie z października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na budowę Gminnego Centrum Przesiadkowego mamy zapis o możliwej waloryzacji do siedmiu procent. Jest to wysoki wskaźnik i ten wskaźnik wówczas wynikał z okresu, w którym była zawierana umowa. Był to okres pokowidowy, kiedy rynek budowlany był rozchwiany. Dzisiaj zapewne nie byłby już tak wysoki ten wskaźnik. No niemniej jednak myślimy, pracujemy nad tym, żeby tą inwestycję zakończyć w miesiącu listopadzie, a tak już umownie przekazać mieszkańcom na Boże Narodzenie, na Nowy Rok już do korzystania. Sądzimy, że odbiory w ciągu miesiąca wszystkie zostaną dokonane, że nie będzie problemów z odbiorami. Firma to, firma Budimex jest to potentat na naszym rynku budowlanym, który posiada odpowiednie służby. Nie dopuszczam takiej możliwości, aby odbiory nie przebiegały sprawnie.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, pani radna Bodrowska.
Witam Państwa serdecznie. W sprawie obligacji, ja może tak w prostych słowach, znaczy powiem, obligacje, no cóż, to jest po prostu pożyczka, którą dziś zaciąga gmina, a w przyszłości będziemy musieli ją spłacić, czyli jest to pożyczka z odroczonym terminem płatności. I teraz ja generalnie no też no nie zgadzam się, żeby takie wielkie zadłużenie powstawało. Chciałabym panią skarbnik zapytać, tak realnie, żeby obrazowo przedstawić, jeśli pani ma takie wyliczenia, ile w tym dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku gmina będzie musiała przeznaczyć środków na kwotę jakby y, główną plus odsetki, czyli koszty tych obligacji, czyli ile realnie pieniędzy będzie musiało być przeznaczonych, żeby wywiązać się z tych zobowiązań, y, które dzisiaj zaciągamy na rzecz y, wyemitowania obligacji. Chciałabym poznać taką kwotę, jeśli chodzi o obligacje, które teraz dzisiaj Państwo chcą, żebyśmy się zgodzili na emisję. Ja będę przeciw. Plus wszystkie te obligacje, o których Pani przed chwilą mówiła, które były emitowane dwudziestego drugiego roku. Czyli konkretnie, tak jak w budżecie domowym, ile ja muszę odłożyć pieniędzy do innej szuflady, których nie będę mogła ruszyć, bo muszę wywiązać się z tych zobowiązań.
Dziękuję.
Znaczy,
Proszę pani skarbnik.
w wieloletniej prognozie finansowej mamy ujęte wszystkie rozchody budżetu wynikające ze wszystkich tytułów dłużnych, jakie mamy zaciągnięte. W dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku kwota, jaką będziemy mieli do spłaty z racji zaciągniętych kredytów, pożyczek i emisji obligacji, na ten rok będzie musiała zostać przeznaczona kwota pięć milionów trzysta pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt cztery złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest to kwota spłat rat. Jeżeli chodzi o odsetki, w roku dwa tysiące trzydziestym pierwszym musimy zapewnić środki w wysokości dwa miliony dwadzieścia pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych, aby zapłacić odsetki od wszystkich do tego dnia, na chwilę obecną, do dnia do roku trzydziestego pierwszego zaciągniętych i wymagalnych do spłaty kredytów, pożyczek oraz wykupu obligacji.
Czyli rozumiem, że na trzydziestym, w trzydziestym pierwszym roku będziemy musieli mieć odłożonych już ponad osiem milionów nie do ruszenia, zabezpieczonych w budżecie gminy, żeby te zobowiązania, wywiązać się z tych zobowiązań przy zaciąganiu pożyczek, obliga-, znaczy obligacji. No.
Tak, będziemy musieli mieć odłożone siedem milionów trzysta, ale tak jest co roku, że gmina musi mieć zapewnione środki na spłatę.
Ja wiem, ja rozumiem, tylko to będzie kwota około sześćset siedemdziesiąt tysięcy, sześćset pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie.
Mhm.
Proszę mi powiedzieć, a teraz jaka jest kwota miesięcznie?
Ale chodzi pani o rozchody czy o... o...
Chodzi o to, ile musimy oddać instytucjom finansowym kwot głównych i odsetek od tych zapożyczonych pieniędzy?
To jest osiem milionów trzysta w tym roku.
W tym roku, tak? Wtedy będzie się dług zmniejszał?
Po tym roku dług się zmniejsza, w tym roku po emisji, jeżeli,
Ale w tym roku w którym pani?
w tym roku mamy dług na wysokości sześćdziesięciu pięciu milionów, od roku dwa tysiące dwudziestego szóstego dług się zmniejsza. W dwa tysiące dwudziestym szóstym sześćdziesiąt milionów, ja mówię, będę mówiła w zaokrągleniach, sześćdziesiąt milionów, w dwa tysiące dwudziestym siódmym pięćdziesiąt pięć, następnie pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, czterdzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści i tak aż do końca trzydziestego dziewiątego roku, gdzie zadłużenie wynosi, wyniesie trzy miliony dwieście czterdzieści trzy tysiące dwieście czterdzieści dwa złote. W dwa tysiące czterdziestym gmina nie wykazuje żadnego zadłużenia na chwilę obecną w W P F-ie.
A w tym, w tym roku yy, dlaczego emitujemy te obligacje? Bo pani, nie, znaczy pani skar, skarbnik, yy, powi-, znaczy powiatu, skarbnik gminy nie ma pieniędzy po prostu na zabezpieczenie właśnie tego zadłużenia. A skąd będzie miała pani pieniądze? Znaczy no gmina, no mówię pani, no bo <laughs> z panią rozmawiam, jest pani odpowiedzialna za finanse. Skąd pani będzie miała w trzydziestym pierwszym roku na, na, na zabezpieczenie tych? Czyli taka spirala finansowa będzie się nakręcała.
Tak, na chwilę obecną tak, nie wiemy, jakie są wydatki inwestycyjne. Na chwilę obecną mamy te środki na zabezpieczenie. Tak jak tutaj
Ale będzie pani miała w, w momencie wyemitowania. Czy ma pani te osiem milionów na ten rok? No chyba nie, bo jest deficyt.
na obsługę długu, obsługa długu jest finansowana z wydatków bieżących, także na to nie możemy emitować żadnych zobowiązań, nie możemy zaciągać żadnych zobowiązań, jeżeli chodzi o odsetki od zaciągniętych kredytów. Natomiast jeżeli chodzi o spłaty wcześniej zaciągniętych kredytów, to tak, to część tej emisji pójdzie na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów, dlatego że, dlatego że kwota, którą moglibyśmy przeznaczyć na spłatę tych kredytów, została przeznaczona na inwestycje w części.
Należności głównej. Ja rozumiem. Czyli podsumowując, no po prostu mamy ponad sześćset tysięcy miesięcznie do zabezpieczenia i do wydania na obsługę zadłużenia naszego. Dziękuję.
Nie, obsługa długu wynosi trzysta pięćdziesiąt tysięcy i ona jest finansowana z wydatków bieżących.
Ja rozumiem, to są koszty, obsługa. Ja doskonale rozumiem, pani skarbnik, co to znaczy obsługa, tylko, tylko chodzi mi o, o płynność też finansową, czyli pani musi zabezpieczyć kwotę główną z budżetu plus obsługę.
Tak. Nie, bo pani łączy razem wydatki, które ponosimy na rozchody i na obsługę długu. To są dwa inne rodzaje. Tak.
To ja rozumiem. Na taką kwotę, no to yy, się doda jedno do drugiego, no to wychodzi taka, a nie inna kwota, tak? O tym ja mówię.
Łącznie tak, tak.
No dokładnie. Chodzi mi też o płynność finansową, bo nie tylko wchodzi, musi pani zabezpieczyć środki, aby oddać należność główną wcześniej zaciągniętego zobowiązania.
Tak, ma pani rację i to, to są...
Dziękuję.
Dziękuję. Pan burmistrz Kowalczyk chciał jeszcze odnieść się. Proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, chciałbym Państwa uspokoić, ponieważ te wypowiedzi Państwa radnych dwojga z, z, sprawiają wrażenie, że dzieje się jakaś tragedia w finansach gminy. Otóż nie. Nasze finanse, tak jak wszystkie finanse jednostek, samorząd, jednostek samorządów terytorialnych, są pod nadzorem Regionalnej Izby, regionalnych izb obrachunkowych. W naszym przypadku jest to Białostocka, która naprawdę na bieżąco kontroluje stan środków i nie pozwoli ani nam, ani państwu na podejmowanie takich decyzji, które będą zagrażały stabilności finansów publicznych. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, pan radny Supronik był łaskaw powiedzieć, że, czy też między wierszami powiedział, że zbyt mało środków pozyskujemy zewnętrznych. Otóż bardzo dużo pozyskujemy środków zewnętrznych, bo to pozyskiwanie środków zewnętrznych i ta wielkość, ta ilość powoduje konieczność znalezienia środków własnych na zabezpieczenie wkładu własnego. A żeby to zrobić, czasami właśnie nie mamy innego wyjścia, tak jak w budżetach domowych, na których się pani radna była łaskawa powołać, nie mamy tych środków, więc jest konieczność zaciągnięcia kredytu. I tak też my czynimy. Jeżeli widzimy potrzeby różnych działań inwestycyjnych, które do tej pory nie podlegały jakichś szczególnych, szczególnej krytyce mówiącej o tym, że niepotrzebne, poza centrum przesiadkowym, które jedna strona tutaj podnosi, no to te, te nasze działania są ważne, potrzebne, realizowane na rzecz naszych mieszkańców, na rzecz rozwoju naszego miasta, naszej gminy. I bardzo bym prosił o to, żeby państwo radni byli świadomi tego, że to są mechanizmy stosowane chyba we wszystkich samorządach. Myślę, że ten samorząd, który jest bardzo bliski panu radnemu Supronikowi, również korzysta z tego mechanizmu obligacji i gdybyśmy się, oczywiście nie chcę być złośliwy, ale gdybyśmy sięgnęli i zapytali o zadłużenie i zobowiązania wynikające również z obligacji, okazałoby się, że powiat sokólski jest w podobnej, a może nawet w gorszej sytuacji finansowej. A więc panie radny, bardzo proszę o taką, o takie zrozumienie z uwagi na to, jaką funkcję pan pełni tu, ale również w sąsiednim samorządzie terytorialnym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. To proszę jeszcze panie radny Supronik jedno zdanie i pani przewodnicząca.
Panie burmistrzu, nie jest w złej sytuacji, w dobrej sytuacji finansowej. Ma mniejszy dług, ma więcej inwestycji, ma więcej środków pozyskanych, mniejsze wkłady, są montaże finansowe.
Oczywiście, czyli tak jest, naprawdę jest taka sytuacja, żeby to wszystko teraz podsumować, że no to rozumiem, że tutaj zostało wszystkie przedyskutowane i względy prawne, i względy ekonomiczne, że to jest najkorzystniejsze pod wszystkimi względami rozwiązanie.
Oczywiście no, tutaj kwestia przetargu na kredyt, myślę, że mogła, można było spróbować te, takiej opcji jeszcze, bo tutaj pani powiedziała, że można, y, trzeba byłoby zrobić przetarg na wyłonienie banku, który udzieliby nam kredytu. Przy przetargach może by się okazało, że może jednak ta marża byłaby niska bankowa, y, jeśli chodzi o kredyt, ale tego nie wiemy, czy byłoby lepiej, czy byłoby gorzej. Inwestycje, które zaczęliśmy, na pewno musimy skończyć, bo tutaj teraz upieranie się przy tym, czy my damy pieniądze, czy nie damy pieniędzy, nic sytuacji naszej nie zmieni. Dalej będziemy w sytuacji, że musimy spłacić zobowiązania i nikt nam tych pieniędzy, te pieniądze same z góry, z nieba nam nie spadną. Trzeba tylko rozważyć rozwiązanie najkorzystniejsze. Wiadomo, że nikt nie chce zadłużać gminy tylko po to, żeby ją zadłużać, tylko zaciągnięcie kredytu jest po coś, czy, czy też emitacja, emisja obligacji po coś, żeby ten budżet uzupełnić, żeby można było dalej prowadzić działania. Na pewno nie jest fajnie, że przenosi się jakby ciężar spłaty tych obligacji, czy też wykupu tych obligacji na kolejne kadencje władzy. To jest bardzo niefajne, ale, ale to jest fakt. Także to na pewno nie jest, nie jest dobre. Powinniśmy tak gospodarzyć środkami, żebyśmy mogli sami decydować w ramach swojej kadencji, decydować o tym, jakie inwestycje robimy i na jakie nas stać. Ale myślę, że te dyskusje będą już przy kolejnych planach na kolejne lata budżetowe i przy budżecie na kolejny rok dokładniej, podejm- dokładniej poddamy to analizie.
Zamykam głosowanie. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie emisji obligacji gminy Sokółka na okres oraz określenia zasad ich zbywania, nabywania i wykupu, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że zagłosowało jedenastu radnych, głosów przeciwnych było trzy, wstrzymujące się dwa. Stwierdzam, że uchwała w sprawie emisji obligacji gminy Sokółka oraz określenia zasad ich zbywania i nabywania, nabywania i wykupu została powzięta. Dziękuję.